Witam, z tej strony Selador i zapraszam na Poczytaj mi Seladorze. W dzisiejszym odcinku Koszmarny Karolek i Mroczna Zmora. Zapraszam. A wtedy do szkoły wtoczył się pokryty wstrętną mazią, żarłoczny, krwiożerczy zombie i zgrzytając zakrwawionymi zębami z wyciem rzucił się na uczniów. Wrzasnął ordynarny Olo, kurczowo łapiąc się koszmarnego Karolka. Koszmarny Karolek pisnął ze strachu. <laughs> Mam cię, powiedział ordynarny Olo. Serce koszmarnego Karolka waliło z całej siły. Co za cudowne uczucie przerażenia. Cóż mogło być lepsze niż nocowanie u Ola i wzajemne napędzanie sobie strachu? Sięgnął do tajnej puszki z ciasteczkami należącej do gangu purpurowej ręki i wyjął garść lepkich krówek. Mrożące krew w żyłach opowieści i krówki. Genialne! Uważaj, Olo, powiedział Karolek. Mam zamiar opowiedzieć ci o obrzydliwym obcym, który pełznie.
Lepkie ropuchy.
Pisnął cichutko jakiś głos na zewnątrz fortu purpurowej ręki. Kryć się! Syknął koszmarny Karolek. Ordynarny Olo czknął.
Wiem, że tam jesteś, Karolku.
Powiedział Damianek. Nie jestem, odparł Karolek.
Ale podałem właściwe hasło, więc musisz mnie wpuścić.
Powiedział Damianek.
Ten fort należy także do mnie. Mama tak uważa.
Koszmarny Karolek głośno westchnął. Dlaczego na litość ze wszystkich możliwych braci na świecie akurat on musi mieć na karku takiego Damianka? Dlaczegoż to? Ach, dlaczego, kiedy przydzielano młodszych braciszków, on skończył z takim żałosnym, cuchnącym pieluchami dzidziusiem? Dobra, wejdź, powiedział Karolek. Doskonały Damianek przedarł się przez gałęzie.
Dlaczego tutaj jest tak ciemno?
Spytał Damianek. Nie twój interes, dzieciaku, odpowiedział Karolek. Skoro wszedłeś, to teraz wyjdź. No właśnie, wypełzaj, larwo, dodał Olo. Dzidziusiom wstęp do fortu purpurowej ręki wzbroniony, powiedział Karolek. Doskonały Damianek wysunął dolną wargę.
Powiem mamie, że nie pozwalasz mi zostać w forcie i że przezywasz mnie dzidziusiem.
Proszę bardzo, dzidzi sisi kup kup, powiedział Karolek.
Mama!
Wrzasnął Damianek.
Karolek przezywa mnie dzidzi sisi kup kup.
Nie bądź koszmarny, Karolku, i bądź miły dla swojego braciszka, krzyknęła mama, bo odprawię Ola do domu. Wcale nie jestem koszmarny, wrzasnął Karolek. A, żeby tak być czarodziejem i zmienić Damianka w muchomora. No dobrze, Damianku, możesz zostać, warknął Karolek. Ale pożałujesz tego.
Wcale nie,
odparł Damianek. Opowiadamy straszne historie, powiedział Olo. A ty nie cierpisz strasznych historii, dodał Karolek. Damianek się zastanowił. To prawda, nie cierpiał się bać, a bał się niemal wszystkiego. Ale może tak było tydzień temu, a teraz jest już o tydzień starszy i strach bezpowrotnie przeminął.
Teraz jestem odważny,
stwierdził Damianek. Koszmarny Karolek wzruszył ramionami. Tylko nie miej do mnie pretensji, jak w nocy zbudzisz się z krzykiem, wychrypiał. Damianek aż podskoczył. Czy ma zostać i słuchać tych przerażających historii? Następnie wyprostował się cały. Przecież nie jest dzidziusiem, mimo że Karolek tak mówi. Jest dużym chłopcem. Koszmarny Karolek opowiedział swoją najstraszniejszą historię o wampiro-wilkołaku pożerającym małe dzieci. Ordynarny Olo opowiedział swoją najstraszniejszą historię o wyjącym cmentarnym duchu pochłaniającym małe dzieci. Potem Karolek opowiedział najstraszniejszą historię wszechczasów o obcym, jadowitym potworze i mumiozombi, który...
Ja znam straszną historię,
wtrącił się Damianek. Ale my nie chcemy jej słuchać, powiedział Karolek.
Jest naprawdę straszna. Sława,
odparł Damianek.
Był sobie kiedyś pewien króliczek.
Ma być przerażająca historia, wrzasnął ordynarny Olo.
Był sobie kiedyś naprawdę wielki króliczek,
powtórzył Damianek.
I pewnego dnia odpadł mu jego maleńki ogonek.
Damianek przerwał. I to wszystko? Spytał Karolek.
Tak,
odpowiedział Damianek. Eee, czknął ordynarny Olo. I to ma być twoja straszna historia? Spytał Karolek. Króliczek bez ogona?
A jakbyś był króliczkiem i odpadł ci ogonek, to nie byłoby to straszne?
Spytał Damianek.
A czy właśnie nie powinieneś poćwiczyć na wiolonczeli? Spytał Karolek. Damianek wstrzymał oddech. W życiu nie chciałby stracić dnia ćwiczenia. Doskonały Damianek odmaszerował. Uff, nareszcie larwa sobie poszła. I jak ci już mówiłem, Olo, był sobie kiedyś mumio zombie, który wędrował... Nie! Koszmarny Karolek leżał w łóżku, w ciemnym pokoju i cały się trząsł. Co za makabryczny, potworny sen o jakimś upiornym króliku bez ogona i z wielkimi zębiskami, który atakował go olbrzymią igłą. Uff, serce omal nie wyskoczyło mu z piersi. Ale co tu robić? Karolek zbyt był przerażony, by pozostać w łóżku. Nie bądź durniem, warknął diabeł pierwszy. Nie ma czegoś takiego jak upiorne króliki. Ty głupku, warknął diabeł drugi. Wymiękłeś! Jestem szczerze zawiedziony. Koszmarny Karolek był zbyt przerażony, by uważnie słuchać. Co będzie, jeśli ten obcy, makabryczny potwór albo jakiś upiorny królik wleźli pod jego łóżko? Koszmarny Karolek chciał wygramolić się z pościeli i sprawdzić, ale było to ponad jego siły. Bo co zrobi, jeśli ten wyjący cmentarny upiór zakradł się do jego szafy i teraz tylko czeka, żeby go porwać? Najgorsze, że obok był Olo, który chrapał sobie w najlepsze w swoim śpiworze. Jak ma się teraz położyć obok niego, skoro za moment zostanie porwany i rozszarpany na strzępy? Olo! Syknął Karolek. Zamknij się! Wymamrotał ordynarnie Olo. Ale ja... Cóż jednak mógł powiedzieć koszmarny Karolek, jeśli miał zwierzyć się Olowi, że jest... Koszmarny Karolek nie potrafił nawet w myślach odtworzyć tego słowa. Przerażony do końca życia, nie uniknąłby skutków tego wyznania. Każdy by jego, Karolka, szefa gangu Purpurowej Ręki, przezywał zmoczonym pieluchodzidziusiem. Uff, tylko nie to. Czy ma zostać w łóżku i być zjedzonym przez obcego, czy też wstać i być zjedzonym przez wyjącego cmentarnego upiora? Tak naprawdę, pomyślał koszmarny Karolek, toksyczny obcy najpierw zaatakuje Ola, który spał na podłodze. I jeśli błyskawicznie wyskoczy z łóżka, dopadnie drzwi i zbiegnie na dół prosto do pokoju mamy i taty, zanim pożre go cmentarny upiór.
Czy jednak ma zostawić Ola na pastwę tych potworów? Ależ tak! Pomyślał koszmarny Karolek, wyskakując z łóżka i tratując ordynarnego Ola. Uaa! Jęknął Olo. Uważaj, jak łazisz, ty tłusty! Koszmarny Karolek jednak nie słuchał. Rzucił się do drzwi, zatrzasnął je z hukiem i wypadł na ciemny korytarz. W tym momencie był zbyt przerażony, by uważać, że jest dorosły i nie powinien uciekać do sypialni mamy i taty. Uff. Koszmarny Karolek zatrzymał się, by złapać oddech. Był bezpieczny. Potwory zajęły się pożeraniem Ola. Ale zaraz, czy przypadkiem cmentarny upiór nie przecisnął się pod drzwiami, by porwać go w korytarzu? I co gorsza, czy po schodach nie skrada się króliczek ze strzykawką? Koszmarny Karolek zamarł. O nie! Serce waliło mu jak oszalałe. Otworzył usta, by krzyknąć „Mamo!” Jednak w porę je zamknął. Chwila. Jedna chwila. Damianek na pewno nie śpi. Nie zmrużył oka po tych wszystkich historiach, jakie dziś usłyszał. W końcu Damianek był największym tchórzem, jakiego znał świat. Skoro Karolek był przerażony, Damianek prawdopodobnie już nie żył ze strachu. Tylko do niego zaglądnie. Widok przerażonego Damianka dobrze podziała na niego, poczuje się odważniejszy. Zakład, że Damianek leży nieruchomy i trzęsie się ze strachu, pomyślał koszmarny Karolek. <laughs> Ha, ha, ha. Koszmarny Karolek zakradł się do pokoju Damianka i zamknął drzwi. Następnie podszedł na palcach do łóżka Damianka. Co? Damianek sobie leżał? Spał głęboko ze słodkim uśmiechem na buzi, którą oświetlała lampka w kształcie króliczka i odblaskowe gwiazdki na suficie. Koszmarny Karolek oniemiał. Jakim cudem Damianka nie dręczyły potworne zmory? To niesprawiedliwe! To on był nieustraszonym rycerzem. Nic nie było w stanie wprawić go w przerażenie. Może tylko zastrzyki. A Damianek był larwowatą larwą, o drżących jak galareta odnóżach, która bała się Maksia Mutanta, świętego Mikołaja i chyba także zębowej wróżki. Musi coś z tym wszystkim zrobić. Lepki, krwiożerczy obcy, wyszeptał Karolek do ucha Damianka. Widzicie swoimi wyłupiastymi gałami i kłapie wielkimi, monstrualnymi zębiskami. Bój się, Damianku, bardzo się bój. Uuuu!
Doskonały Damianek uśmiechnął się przez sen. Cześć, panie potworze, powiedział. Uuuu, powiedział koszmarny Karolek. Uuuu.
Może filiżankę herbaty?
Wymamrotał Damianek. Nie, warknął koszmarny Karolek. Chcę zjeść ciebie,
Ależ proszę,
powiedział Damianek sennie. Co mu się stało? Pomyślał koszmarny Karolek. Zawył koszmarny Karolek. Jestem cmentarnym upiorem i przyszedłem cię pożreć.
To miłe z twojej strony,
wyszeptał Damianek. Wcale nie, wychrypiał koszmarny Karolek. To okropny i straszny. Uuu. Drzwi od pokoju Damianka nagle się otworzyły. Aaaa! Wrzasnął koszmarny Karolek. Aaaa! Wrzasnął doskonały Damianek. Co ty tu robisz, Karolku? Spytała mama. Jest trzecia rano, powiedział tata. Jeszcze nigdy koszmarny Karolek tak bardzo nie ucieszył się na czyjś widok. Myślałem, że Damianek będzie się bał, więc przyszedłem tylko sprawdzić, powiedział koszmarny Karolek. Mama wpatrywała się w Karolka. A dlaczego Damianek miałby się czegoś bać? Spytała. Podejrzliwie patrzyła na Karolka. No bo tak, odpowiedział Karolek. Idź do swojego pokoju, Karolku, powiedziała mama. Do swojego pokoju? Jego strasznego, nawiedzonego pokoju, w którym czaiły się wszystkie potwory? Mamo, czy mogłabyś pójść ze mną? Spytał Karolek. Chciałbym, abyś coś sprawdziła.
Ech, a czy nie można poczekać z tym do rana?
Spytał tata ziewając. Nie, powiedział koszmarny Karolek. Zdaje się, że pod moim łóżkiem jest tarantula. Czy możecie to sprawdzić? W końcu, jak mama zobaczy pod łóżkiem obcego, a nie tarantulę, to chyba to powie. Mama westchnęła, weszła z Karolkiem do pokoju i zajrzała pod łóżko. Nic tam nie ma, powiedziała. A w szafie? Jestem pewien, że widziałem, jak, jak schowała się tam mysz, stwierdził Karolek. To mnie obudziło. Mogłabyś sprawdzić? Mama zajrzała do szafy.
Dosyć, Karolku, rzuciła mama. Marsz do łóżka. Koszmarny Karolek wszedł do łóżka i odetchnął z ulgą. Jego pokój wyglądał przyjaźnie i znajomo jak zawsze. Dlaczego na litość tak się przeraził? Ej, Olo, śpisz? Syknął Karolek. Nie śpię, powiedział ordynarny Olo i usiadł. Opowiedzieć ci straszną historię? Spytał Karolek. Znam taką o zgniłym potworze i przeklętej małpiej łapce. Gadaj, powiedział ordynarny Olo.